Siemano ludziska, z tej strony Ziemniak i...
Tweety!
<laughs> A w tym <laughs> No.
No dobra, nowa seria, tyle ci wystarczy.
<laughs> Dobra.
Nie upuść arbuza. Oh, już myślałem, już bym cię zabił.
Że?
Zniszczyłeś arbuza.
Zniszczyłem arbuza.
No, zabiję cię.
<laughs> Serio, a co miałem zrobić?
Dobra, ja będę koksem, zetnę drzewo łapką. Haha.
Ja też.
Tylko pudziany tak umieją.
Ja też.
Ej, człowieku, żebyś ty widział moją wyspę na Trollcrafcie, człowiek, przelol.
Swędzą mnie pachy. <laughs>
Ja zaczekam na sadzonkę.
A ja już mam dwie sadzonki. I mam lagi. I cię nie mogę bić. Dlaczego? <laughs> Patrz, spadła. Magicznym trafem. Hej, Tweety.
Czekaj.
Co? Nie! Zabrałeś mi dirta.
<gasps> A ty mnie chciałeś podkopać.
Nie!
Tak.
<laughs> Nie! Wydaje ci się. Ej, tu nie ma lawy. Jak my sobie mamy zrobić generator tego kobla? Ty, mam, chłopie, 3 nasionka już. 4. O, ale żem posadził zarąbiście. O, spadło jedno. <laughs> Tylko jak mnie zwalisz, to ci zwalę. Pip.
Walisz mi?
<laughs> Kurde, jakie lagi! Czemu?
Zminimalizuj sobie Minecrafta.
Nie.
Mi to pomogło. Znaczy, no, zmniejsz, nie z full screena, tylko, no ten.
Ale ja nie umiem na tym, na średnim. Ej, jak my mamy niby bawić się w cobblestone, jak my nawet cobblestone'a nie mamy? Znaczy tego lawy na generator. Nie, bo jestem słaby. Halo, Tweety, halo!
Czekaj.
No czekam. Widzowie też czekają.
Czekaj, przepraszam, że mamy tyle osób na Facebooku.
Się pisze ukośnik delete Facebook. Lol, mam obsidian. Ej, tu i tak bym cię nie podkopał, ziomeczku. Wiesz czemu?
Czekaj, zaraz zobaczymy.
Ej, tu jest...
Duża wyspa.
No. <laughs> Ona jest do samego dna. Wungiel mam!
Czekaj, mam pomysł.
No. Jaki?
Zepchnę cię, ty zlecisz i zobaczysz, jak duża jest wyspa.
Okej.
Pasuje mi to.
Czekaj, bo tu...
Ale ci oddam najpierw itemy. Zrobię crafting i... Zrób...
Ja już zrobiłem... Masz tu żelazo, żelazo tu masz.
A ty nie masz tych itemów początkowych?
No ja zrobiłem crafting table. Coś początkowe jest.
Ho. Ale lagi. Czekaj, zrobię skrzynkę. Ja zrobię.
Już zrobiłem, już zrobiłem.
Ciota.
Aha.
Jeszcze podwójną.
No.
Turrrr, wibrator.
A jakie luksusy.
No. Dobra. Ej, ale ja mam... Trzcina urosła! <laughs> Jakie lagi, omg. <laughs> Jaki noob. Hej, Tweety!
No człowieku, czekaj, że... Jakbyś znał moją sytuację.
Wiem, że jesteś biedny. <laughs> Ej, ziom. Nie mogę...
Co?
Nie, pisze mi, jak cię walnę, nie możesz atakować na flyu. <laughs>
<laughs>
Hej, moja żyrafo. Dobra, miałeś mnie zwalić, ale nie możesz mnie punchnąć. Ej, no, są takie te lagi. Wyłączę to. Gówno.
No poczekaj chwilę do mnie.
Do mnie czy na mnie? O lol, chłopie! 25 FPS-ów, jak zminimalizowałem grę.
To mówię ci, żebyś zminimalizował.
Tweety to gwałciciel małych zwierząt. Jak to?
Jak to? No ej, no. Ale lagi mam tego serwera, <laughs> matko boska. Halo, Tweety, halo? Dobra, teraz powinno nam się udać. Jeps, jeps. Nie!
Dobra.
Chciałem cię piaskiem zabić.
Ej.
<laughs>
Czy wyjdziesz do mnie?
<laughs> Ja też ci dałem. <laughs>
<laughs> Dobra.
Nie, Tweety, jesteś za biedny.
Znowu się. A nie wiem, czy ktoś wie, ale byłem niezłym aktorem. Znaczy jestem nawet niezłym.
To. W pornosach. <laughs>
Zniszczę ci drzewko, patrz.
Nie!
Nawet go nie dotykając.
Nie! Zabiłbym się. Słyszysz, jak walę w ten? W myszkę?
A, krzaka zniszczyłem.
A nie! Moje krzaki.
Kolejne drzewko.
Ej, to są moje krzaki spod pachy. <laughs>
To są twoje krzaki, ale z Biedronki.
Mam jedno drzewko. Haha.
Haha.
Tylko nie niż tych drzewek tych.
Sadzono, jak się mówi. O
<laughs>
I po drzewkach. <laughs>
Idioto! A, ja też spadłem!
No i po drzewkach.
<laughs> Nie, akurat posadziłem jednego. Debil. Ej, no co ty?
Wywalę drzewko za okno.
Nie, nie, proszę.
Tak.
Okien nie mamy, debilu. <laughs> Nie, proszę cię, nie. Ej. Ej, nie, nie mamy <laughs> drzewek. To jest nasza jedyna szansa, tak, mamy dwa drzewka. Dwie sadzonki mamy. O której Tweety się nie dowie, hehehe. Ha! <laughs> Nie, tam nie wnikam, co ty robisz. Ho. Nie, moja sadzonka. Hej, jestem... Nie oddawaj mojego kloca. Czy ty wywaliłeś te drzewka? Czy ty <laughs> wywaliłeś te drzewka? Nie!
Nie gram z tobą. Rozumiesz to? Jak to słyszysz, to nie gram z tobą.
Kiepski aktor.
<laughs> Debilu! Ej, graj rzecz, bo my już to Dobra, koniec serii, nie ma. Mam zboże. Koniec serii z Minecrafta. Już nie wywalaj nic, mamy ostatnie dwa drzewka. Please, ok? Ej, ziom. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, ty pornograficzna świnio. Haha, mam wszystkie dirty. Tam, tam, tam. Ej, ziom! Po co ty to kopiesz?
Jakbyśmy nie mogli na Trollcrafcie zagrać. Człowieku, wiesz, jak ja tam miałem stacy?
Ale mi pisze, że mam za wiele kont na tym serwerze, a nie mam ani jednego. <clears throat> Ej, sprzedam ci mamę za 22 diaksy.
Nie, dzięki. W ogóle po co ci moja mama?
<laughs> Po nic. Taksę. <laughs> Nie!
Tak.
<laughs> Ej, proszę cię.
<laughs> Ej, żelazo, żelazo, patrz, znalazłem, znalazłem, tu, patrz, patrz.
<laughs> To ja znalazłem. <laughs> Czemu cię nie mogę bić?
A, zebrałem.
Ej, ale już nie wywalaj tych drzew, bo chcemy mieć drzewa, prawda? Ale mnie wkurza ten deszcz pieprzony. Ej, mam takie <laughs> pytanie. Jak grałem na minimalnym, no nie na zminimalizowanym, to będzie mój pulpit widać?
Aha.
Ej, patrz, twoja mama. <laughs> Tweety, ej, Tweety, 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 Tweety. Ej, Tweety. Dobra, tego debila nie ma, kończymy odcinek.
Jestem, jestem.
No to patrz, co tutaj jest, twoja mama. <laughs>
A to twój tata.
O mój...
O.
<laughs> Przynajmniej grubszy niż twój mama. Twój mama.
Twój mama jak...
<laughs> Nie ma to jak twój mama. Ej, zniszczyłem sadzonkę dyni.
A, hardkorowy koksu.
Czemu ty przepalasz ten drzewo?
No dla węgla.
<laughs> Czym ty to przepaliłeś?
Węglem.
<laughs> Ja pierdzielę. Nie kop pode mną! Wiem, co chcesz zrobić. Próbowałem to na tobie, nie wyszło. <laughs>
<laughs>
Jesteś głupi.
Wiem.
Idę powiedzieć mamie.
No to idź.
Ej, ma ktoś z nas żelazo, to włóż szybko, bo się przepala już. Ej, ale fajny skyblock, no nie? <laughs> Zbudowałem swój dom, wyprowadziłem się od ciebie.
Na bombę!
<laughs>
To ja nam podeptam ziarenka. Apsasa. Ty mieliśmy marchewkę. Apsasa.
Tak?
Psasa.
<laughs> Nie, dobra.
A.
<laughs>
Nie udało się. A. Dwa ziarenka melona.
Wyprowadziłem się od ciebie.
Patrz, wyrzucam.
Nie, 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 co ty robisz? Co ty robisz? Jesteś głupi.
Ej, widzisz to żelazo?
<laughs> Nie, nie widzę go. Jak ty...
No bo spadło. <laughs>
Widzisz tego kwiatka, co mi dałeś na ślub?
Nie.
<laughs> Widzisz go? <laughs> Posuń się, posuń się. <laughs> Aj. Papa, Geronimo!
Nie będziesz miał nic.
<laughs> Geronimo! Patrz na czat. A nie, to się nie pojawia. Zginąłem przez przypadek. <laughs> Ej, to będzie bekowy odcinek, naprawdę.
Nie, tego nie wrzucasz.
Nazwijmy go Co?
Tego nie wrzucasz.
<laughs> Wrzucam.
<coughs> Chodź.
Nazwę go Tweety Debil.
Rozwalamy dirta. Rozwalamy dirta.
Aaaa! Ej, my nic nie mamy.
No brawo.
<laughs> To się nazywa survival. <laughs> Patrz, mamy mini nasionka sosny, patrz. Patrz.
O, kolejne żelazo.
Ej, patrz, no czym go wykopiesz? <laughs>
O tym.
<laughs> O! Nie!
<laughs>
Patrz, tu jest mała sosna. Patrz. Patrz. Ej, patrz.
Mam ciężką robotę.
Ej, patrz. Ej, patrz. Tu jest mała sosna. Tu. Tu pode mną. Tu. <laughs> Nie. A foch.
Nie będziemy mieli wody.
Jak to nie?
No nie.
Nie pozwolę na to. <laughs> Nie możesz zamurować coś, co jest pode mną.
Ale cię mogę zamurować.
<laughs> Ucieknę. Albo nie, bo tam jest jednak... A, jak ciemno! <laughs> Boję się, mamo. Jak ja stąd wyjdę? Jestem w wodzie, wiesz, jak się wolno kopię?
O, mieliśmy 4 węgla.
No.
Ale powtarzam, mieliśmy.
<laughs>
<laughs>
Uciekłem ci. <laughs> Nie!
Nie masz już.
Ej, ej! <laughs> Nie, ej, jestem debilem! Podsadzam się tym! Sandem, a on spada. Dobra, do widzenia. Koniec odcinka!
Opa.
Żegnamy się.
Nie.
Czekaj, tylko... Ehem. Ehem, ehem.
I kolejny, że... A nie, to jest to samo.
No, dziwne jak nagramy kolejny odcinek.
Wiesz co? Powinniśmy ale survivale nagrywać.
No. Ty tak nie umiesz. Parkour style. Pomogę ci dyrtować to.
Dobrze.
Zbugowane.
Ale nie będę hardcorem. Wykopię żelazo.
Ej, nazwijmy ten odcinek 100 sposobów, żeby zniszczyć odcinki.
Sposób pierwszy.
Być debilem jak Tweety. Jak Twety. Czemu jesteś Twety? Haha, mam twoją mamę. Ej, uciekłeś tyłem! Nie! Patrz, jestem na wzgórzu. Ej, jestem... Ej, wyprowadziłem się od ciebie. Nie! Muszę wziąć to, co jest najważniejsze. Ej, jak zgadniesz, co mam w łapie, to dam ci... To zrobimy kolejny odcinek. Zgadnij, co mam w łapie. Dawaj. Jedziesz się. Uwierz w siebie.
Drewno.
Nie.
Deskę.
Nie.
Spadam.
<laughs> Tak. <laughs> Nie! <clears throat> A wiesz, co to było? Tepaj się do domu, to ci pokażę tą magiczną rzecz. <clears throat> Halo, gdzie pan jest? Halo? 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 Halo?
IS Home. Czekaj, bo wpisałem OS.
A nie, bo... SOS może. Haha, śmieszne. Mam bekę z ciebie jak z kartofla. Lol. Patrz, co mam w ręce. Patrz. To jest to. To jest to.
Pa jaki mam tron, pa jaki mam tron.
To jest moja chałupa.
Klękaj, parobku.
<laughs> Nie, spadłem. <laughs> Nie ma to jak kopać swój tron.
Jest!
Nie dostaniesz tu. A jednak! <laughs> Nie! <laughs> Z czego?
No nie dostanę. Nie dostanę.
I tak będę wyżej.
Ja umiem coś, czego ty nie umiesz. Patrz, patrz, patrz.
<laughs> Kopać.
A, widziałeś?
Nie, akurat podkładałem pod siebie dirta. <laughs> Którego ty nie umiesz podkładać.
Zrobimy to po staremu.
<laughs> Nie!
<laughs>
O! Zrobię to po twojemu. Nie, ja chcę wpaść do tej dziury.
To co robisz dziurę?
Czy jesteś rudy? <laughs> Czy obstrane włosy masz?
Egzaminu i tak nie zdasz.
<laughs> Ale będzie beka z tego. Uwaga! Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Jebut! <laughs> Wiedziałem.
Jabol.
Ja wolę. Ua! Dobra, kończymy to już serio.
Nie.
Ej, patrz, czekaj. Tylko teraz już nie wyrzucaj, dobra?
Dobra.
Chodź, patrz. Odsuń się trochę. Ej, odsuń się, ziom, ziom. Ale to zdupiłem. <laughs> Ej.
O ziom. Ej! Tweety!
Co?
No siadaj, chodź tu. Chodź tu.
Nie widzę cię, ciemno.
Siadaj tu. Siadaj tu. Nie, nie kop już, serio, serio, nie kop. Siadaj. Tu, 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 ziom! Ej! Tu, patrz, tu jest takie
Nie chcę cię więcej znać.
Ale patrz, ja robię tutaj, zrobię nam ognisko. Mam lawę.
Spadłem.
A, fajnie, to sam sobie zrobię ognisko i się pożegnam. Tak więc dziękuję za oglądanie <laughs> tego odcinka. <laughs> Żegnam się z wami jako ziemniak.
Czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
No.
Poczekaj chwilę.
<laughs> Nie, moje ognisko!
Jest delete!
Nie. A tak!
Tak.
<laughs> Nie! Dobra, to się żegnaj. Szybko.
Adios, amigos.
Dobra, spierdala luz. <laughs> Nara.